Głos nadziei na każdy dzień. Zła nowina. Lecz Pan Bóg zawołał na Adama i rzekł do niego: gdzie jesteś? Księga Rodzaju, rozdział 3, werset 9. Ogród, w którym Bóg umieścił Adama i Ewę, Pismo Święte nazywa Edenem, krajem rozkosznym. Dom pierwszych ludzi był wspaniałym i szczęśliwym miejscem, póki jednak zwiedziona przez węża Ewa zjadła zakazany owoc wbrew jedynemu zakazowi, jaki istniał we wspaniałym ogrodzie. Gdy przyniosła zakazany owoc mężowi, on także spróbował go. Taki drobiazg. Kilka kęsów owocu. Jednak wbrew niewielkiemu, jak się im wydawało, rozmiarowi nieposłuszeństwa, pierwsi ludzie poczuli się winni, a potem nastąpiła seria dziwnych, wręcz dziwacznych skutków. Po pierwsze, zauważyli swoją nagość. Dlaczego wcześniej im ona nie przeszkadzała? Przecież nie nosili ubrań. Po drugie, gdy Bóg przybył z wizytą, ukryli się w krzakach. Po trzecie, gdy On zapytał, co uczynili, usiłowali zrzucić z siebie odpowiedzialność. Adam jako przyczynę swego błędu wskazał Ewę, którą dał mu Stwórca. Ewa zaś usiłowała zrzucić na węża winę za swoją decyzję. Po czwarte, gdy Pan uczynił dla nich ubrania ze skóry zwierzęcia i polecił im opuścić rozkoszny ogród, musiał ich z niego wygnać. To samo słowo w innym miejscu opisuje to, co szerszenie uczynią z Chiwijczykami. Zmuszą ich do ucieczki. Najwyraźniej dwoje winowajców nie chciało dobrowolnie opuścić Edenu. Po piąte, widząc ich upór, Bóg był zmuszony wystawić straż cherubów, by strzegły drogi do drzewa życia, aby Adam i Ewa nie przedostali się do ogrodu i nie mieli dostępu do drzewa życia. Po szóste, gdy Kain i Abel dorośli, w przypływie gniewu Kain zamordował Abla. Zaś w czasach Noego wielka jest złość człowieka na ziemi i wszelkie jego myśli oraz dążenia jego serca są ustawicznie złe. Księga Rodzaju, rozdział 6, werset 5. Nie potrafię zrozumieć, jak ludzie stworzeni jako doskonali mogli tak szybko ulec degeneracji. Skutki wydają się nieproporcjonalne do przyczyny. Jednak każdego wieczoru, gdy oglądamy wiadomości telewizyjne, widzimy oczywiste skutki upadku ludzi. Rzeczywistość pełna zła jest przytaczana jako jeden z najważniejszych argumentów przeciwko istnieniu Boga. Na szczęście wiekuisty nie wykonał na ludzkości od razu wyroku śmierci. Zamiast tego rozpoczął realizację planu zbawienia. I to jest naprawdę dobra nowina. Richard Coffen.